Nie przez przypadek jesteśmy właśnie w Marketplace i będę tutaj wpisywać Rainbow Friends, dlatego że wyszedł nowy chapter i mamy tam nową postać Cyan, ale jego konto już zrobiłam, ale też jest postać Yellow i teraz będę właśnie tworzyła jego konto w Robloxie. Jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie. Oglądajcie do samego końca i też zostawcie łapeczkę w górę, taką czarodziejską jak ta czapka duża, tęczowa czarodziejka. Zostawcie łapeczkę w górę kolorową, kto mnie teraz słyszy, sprawdzam obecność, jestem ciekawa, ile was jest pod tym filmem. Dobra, jak wpisałam Rainbow Friends, to zwykle pokazuje tęczowe jakieś elementy, itemy. I nie ma tu nic związanego z Yellow, czyli z tym właśnie charakterem, który chcę tutaj stworzyć, więc musimy go sobie dokładnie wpisać, więc wpiszę sobie Yellow. Zobaczymy, co w ogóle wyskoczy, bo na pewno nie jest żółty. Mamy tutaj takie przedmioty żółte, czapeczki jakieś, parasolki ładne. Ej, może coś takiego. Żółty kapelusz, słuchajcie. Kapelusik bym sobie ubrała. Tu są jasne jakieś diabelskie rogi nawet, żółta opaska na głowę, ale nie, wiecie co? To <laughs> jak ja wyglądam, to nawet na moją łepetynę się nie zmieściło ten żółty kapelusz. Okej, robimy wstecz, wychodzimy stąd i zobaczymy, co tak naprawdę by się kojarzyło z tą postacią, dlatego że ona nie ma skrzydeł, ale ma takie śmigło, więc bym musiała sobie zobaczyć właśnie śmigło. Jak jest po angielsku śmigło? Nie wiem, wpiszę vehicle, coś takiego, śmigło, o, gigantyczny samolot, coś takiego ma ta postać i właśnie jak ona lata, to porywa graczy. Spróbujmy sobie, zobaczymy, czy to jest właśnie, nie wiem, gdzieś za plecami, czy też raczej nad głową. O nie, serio mam to na twarzy? Nie, no to tak nie miało być, no to nie pasuje, odpada. No innych takich rzeczy tutaj nie ma, widzowie. Dobra, trzeba dokładnie wpisać yellow, potem będziemy się martwić. Yellow, rainbow Friends. Okej, mi trochę mikrofon zasłania klawiaturę, ale wszystko poprawnie wpisałam, co tutaj wyszły za rzeczy, zobaczcie na to. Ej, nawet bambusowa ważka jakaś jest. Zobaczcie, mamy, ej, to jest idealna twarz. Ja nie, nawet jest cyjanowa twarz, zobaczcie, ja ostatnio robiłam konto cyjana i nie mogłam nic kompletnie znaleźć takiego i teraz już nagle zrobili cyjana, wow, ale teraz bym mogła zrobić jeszcze lepsze konto, ale tam to było takie moje idealne, jedno z pierwszych, także mam nadzieję, że to docenicie. Mamy taką głowę, ale czekajcie, tu są też takie właśnie pomarańczowego przyjaciela, ale kozackie, <laughs> patrzcie, jaką miałam łepetynę. Co jest grane? Ja na pewno będę musiała ściągnąć te włosy, bo one dużo zasłaniają, ale ta głowa chyba jest nieco lepsza, dlatego że ma zęby. Zobaczcie, jakie groźne zęby ma. To mi się podoba. Chyba tą kupię. Ta jest troszkę groźniejsza, więc kupuję, widzowie, za 50 robuxów. I jeszcze zostawcie suba, czerwony przycisk z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć filmu żadnego. Ja teraz kupuję, wyklikacie, jest, mamy to. Dobra, teraz jeszcze nie chcemy się ubierać i elegancko już jesteśmy właśnie posiadaczami tej pięknej głowy. Dalej, co my tutaj mamy? Zobaczcie, nawet jest ten przyjaciel uwięziony w kartonie. Nie, no to jest kosmos, już ludzie takie rzeczy wymyślają. Nawet jest taki coś robak.
Ej, dali ich nawet co? Ej, właśnie on tak wygląda, ta postać. Jak oni to zrobili? Ale kozacko i 100 robuxów za to chcą, widzicie, widzowie. Dobra, czyli twarz już mamy i jakiś ubiór by się tutaj przydał, albo byśmy się po prostu na żółto ubrali. Żółta aura. Zobaczymy, jak ja będę w tym wyglądać, czy lepiej kupić wszystko żółte, bo to jest też ciekawe. No bo to chyba będzie taka aura, że to będzie taka otoczka, a ja do końca nie chcę takiego konturu, ja po prostu chcę całą żółtą garderobę. No i tak myślałam właśnie, że to tak będzie, ale mi się to kompletnie tutaj nie podoba. Nie, no to odpada. Więc nie, ale zobaczmy sobie, czy... Bo gdzieś był też jakiś taki garnitur, a jak ja bym wpisała yellow suit, czyli taki ubiór, to zobaczymy, czy coś takiego w ogóle wyjdzie. Okej, mamy kombinezon taki i taki. Ej, to nie do końca jest to, co mi się podoba. Może coś takiego. Ej, patrzcie, 69 robuxów, trochę dużo. Czemu on się tak świeci? Trochę bardzo się świeci. Ale ja przecież mogę na żółto się ubrać. Mogę sobie zrobić odcień skóry na żółto. Co to jest? Co się stało z moim ciałem? Ej, to chyba nie miało tak wyglądać, widzowie. Jeśli wejdę sobie tutaj w klasyczne jakieś ubranka i wpiszę sobie po prostu yellow, to czy tak nie byłoby lepiej i też taniej? O, zobaczymy sobie. Okej, widzę, że tutaj już są takie typowe bluzeczki z jakimiś, nie ma nic tak. O, jest, mamy yellow. Ja bym po prostu coś takiego kupiła, widzowie. Po co ja mam przepłacać, jak mogę kupić za 5 robuxów? Dobra, bierzemy to. Tak, Patty, która zawsze oszczędza. No po co mamy kupować jakieś drogie rzeczy, jak możemy sobie to ułatwić? I teraz wchodzimy też w klasyczne jakieś tutaj spodenki. Wpisuję yellow i zobaczymy, czy będzie do kompletu. Powinno... Jest, mamy do kompletu, tutaj już widzę. Kupujemy. No i zostanie nam jeszcze jedna rzecz, widzowie. Not now. Teraz nie chcemy się jeszcze ubierać, zaraz. Wchodzimy we wszystkie itemy i teraz tak, śmigło. Jak to nazwać w ogóle? Może helikopter? Helikopter. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy coś takiego będzie? Ej, plecak śmigłowca, to jest coś takiego. Ale jakbym dała do tyłu, a to 100 robuxów kosztuje, jakie to wszystko drogie jest. Co na jednym żeśmy oszczędzili, na drugim nie. Spróbujmy zobaczyć jeszcze coś takiego. To jest jakaś głowica, tutaj jest jakoś przetłumaczone to i od razu w rekomendowanych, zobaczcie, pokazało mi się. A, to jest to! Czyli tak, albo kupujemy to, albo to, więc to kosztuje 50 robuxów, a ten plecak kosztuje stówkę, nie? Także różnica jest spora. Zobaczmy sobie, co będzie lepiej wyglądać. Mi się wydaje, że on właśnie ma tutaj taki plecaczek i to będzie bardziej takie autentyczne. No patrzcie, jak to wygląda. To zdecydowanie lepiej. To co, kupujemy za 100 robuxów? Nie wiem. Czy wydajemy aż tyle, żeby to zrobić, widzowie? Dobra, uwaga, kupuję, robię to dla was i już mamy to. To teraz przechodzimy właśnie sobie do mojego awatara. Będę ściągać swoje ubranka, które tutaj wszystkie mam. Muszę to wszystko pościągać.
Dobra, buciki też. Tutaj mam ogon syreni, nie pytajcie. I też właśnie tutaj są postacie Cyjana. Znaczy postać Cyjana, którego ostatnio robiłam. Okej, ubieram teraz to, buzię, włosy ściągnęłam i śmigło. Zobaczymy, jak będę się prezentować. Jestem gotowa, widzowie. A, jeszcze kolor skóry muszę zmienić. Gdzie tutaj jest to? Musimy dać taki żółty, żeby to pasowało. No dobra, wszystko tutaj poprzeklikałam i widzowie, tak się prezentuje ja jako Yellow z Rainbow Friends 2, chapter 2 właśnie. To jest nowa postać. Teraz wchodzimy na Brookhaven. Jestem ciekawa, czy ktoś mnie rozpozna. O, właśnie, aktualnie sobie ostatnio grałam. Dobra, widzowie, wbiłam już na Brookhaven, ale im tutaj zaraz zajdzie słońce. Jestem ciekawa. Cześć, Wiktoria szuka rodziny. Oni tu szukają rodziny. Ja mogę cię zaadoptować, mogę się tobą zaopiekować jako Yellow z Rainbow Friends. <laughs> Ej, patrzcie, tutaj też jest jakaś Julka. Ej, same Polaki to są, same Polaki normalnie. O, siema, weź się z tobą przejadę, jedziemy. <laughs> Patrzcie, usiadłam do niego. Jedziemy! Ej, on uciekł. On się przestraszył. Cześć, jestem Yellow z Rainbow Friends 2. On jest w szoku. Ja nie mogę. O, chce mnie wziąć, dobra. Wziął mnie. <laughs> Nie dam się tak łatwo, nie dam się. Czy ty mnie rozpoznajesz, chłopie? Nie, no masakra. On się przestraszył, nie chce się ze mną przejechać teraz motocyklem, no. A ty się boisz? Osiemka, siemka. <laughs> Zobaczymy, jak oni zareagują. Siemka, jestem Yellow z Rainbow Friends 2. Hejo. Mogę wam jakoś się pokiwać? O, patrzcie. Nawet Roblox wyhashtagował im to, co napisali, bo chyba Yellow, jest, jestem Yellow, patrzcie. A, gonię go, gonię go, gonię go. Co jest? On broń wyciągnął. On chce do mnie strzelać, ty chyba oszalałeś, ja cię zaraz porwę, tak jak właśnie w chapterze drugim będę cię brała i porywała. Patrzcie, ja go wezmę, wezmę go. Wezmę go, wezmę go! Na siebie, dawaj, dawaj. Zobaczymy, czy przyjmie prośbę. O, mam go! <laughs> Porywam cię! Uciekam z nim, widzowie, ale dał się nabrać. <laughs> Haha! Ale z niego babik i dał się wrobić, że jestem Yellow. Patrzcie, jak on wygląda w ogóle, jaką ma broń. Dobra, nara, idź już sobie. Idę teraz do innej gry. O, albo zobaczcie, chciałam iść gdzieś indziej, ale patrzcie, jaki tu jest żółty wóz, to jest limuzyna żółta. Ej, ja odjeżdżam ją. Siema! Ej, nie mogę ruszyć? Czemu nie mogę ruszyć? Ten... O nie, tam jest jakaś muzyka. No nie, nie mogę teraz ruszyć, bo to nie jest mój samochód chyba, co nie? Dobra, teraz zobaczę, czy będę mogła usiąść. Czy ja mogę usiąść? Nie mogę. Siema, przyszłam tutaj na imprezę. Oliwia, szukam osób, bo szkoła, jestem przy szkole. Siema, ja jestem chętna. Tak, ja jestem chętny, Yellow jest chętny. Dobra, cześć, siemanko, 13 <laughs> lat, oni tutaj se rodziny zakładają, ja nie mogę, co to za szkoła, co? 2 plus 5, 2 to jest 5, nie, no masakra, ja muszę was tu uczyć chyba. Patty tu jest, <laughs> jaka Patty? To nie jest Patty, to nie jestem wcale ja, ja jestem Yellow, dziękuję bardzo, nie mam nic więcej do dodania, ale wy macie tutaj szkołę normalnie, ja chcę, siemka Patty.
Ups, wydało się, widzowie, to nie ja. Dobra, uciekam! A, zostawcie mnie, to nie ja, to nie ja! A! Dołączyłam też tutaj na Rainbow Friends 2, patrzcie, jestem, siema! Hejo wszystkim, jest... O, patrzcie, podchodzą. Tak, tak, widzicie mnie? Jestem Yellow. Ej, czy ktoś chce zwrócić na mnie uwagę? Albo i nie, patrzcie, jak chodzę. Siema! Wow, kucam. <laughs> Kucam normalnie, mogę się też przykryć kartonem. Nie ma mnie tu! Ja was nie chcę złapać, wcale nie. <laughs> Ale i co prank, to jest prank, ej widzowie, no nieźle. Jak wam się podoba moje konto w Robloxie jako Yellow z Rainbow Friends 2? Czy wam się podoba? O, zobaczcie, tutaj też są moi widzowie, widzę ich, więc oceniajcie w komentarzu, jestem ciekawa waszych opinii. Wbijajcie też na mój Instagram, Facebook, linki macie w opisie. Bądźcie jutro, odcinki właśnie są codziennie, więc pamiętajcie o tym, subskrybujcie, żeby ich nie ominąć. I do jutra, życzę wszystkim miłego dnia, pa pa!